Wrzesień to dla wielu dzieci jest trudny czas. Nowe miejsce, nowe emocje, rozstanie z rodzicami i zazwyczaj wrzesień to jest też nowy rok szkolny, który dla niektórych dzieci jest pierwszym takim rokiem szkolnym. Dla mnie zawsze wrzesień wiąże się z tym, że mam troszeczkę inną pracę, ponieważ muszę uporządkować swoje pomoce, muszę napisać nowe terapie dla dzieci, plany terapeutyczne. Wiąże się to też z tym, że muszę zaprogramować treningi uwagi słuchowej, więc w tym czasie również pojawiają się u mnie smutni albo zestresowani rodzice dzieci, które pierwszy raz poszły do przedszkola lub które pierwszy raz poszły do szkoły, zmieniło środowisko i jest to ogólnie stresująca sytuacja dla wszystkich domowników. Więc zazwyczaj zalecam spokój, ponieważ najważniejsze jest dla dziecka, aby ono wiedziało, że rodzic zawsze po nie wróci. Ponieważ spokojny rodzic dający taką bezpieczną przestrzeń dziecku jest chyba najważniejszą bazową taką opoką dla dziecka. Więc warto również sprawdzić u dzieci w tym czasie, czy nie mają trudności z przetwarzaniem słuchowym, ponieważ wiele bodźców, które pojawiło się czasem po raz pierwszy, czyli nowe hałasy, nowe dźwięki, to, że na przykład jest pomieszczenie z dużą ilością dzieci, też to wpływa na układ nerwowy dziecka i musi sobie układ nerwowy z tym poradzić. Więc warto zawsze udać się do psychologa dziecięcego o wsparcie i wykonać taki test uwagi słuchowej. Poza tym zazwyczaj pytam się rodziców, jak oni sobie radzą z tym, że ich dziecko poszło do szkoły, do przedszkola, czy na przykład nie jest ich zmartwieniem, że dziecko na przykład nie poradzi sobie bez nich, czy nie jest zmartwieniem, czy znajdzie nowych kolegów, koleżanki, jak będzie sobie radziło z samoobsługą albo z tym, czy będzie w ogóle jadło w przedszkolu bądź w szkole.
Więc serdecznie zapraszam wszystkich rodziców na konsultacje do psychologów dziecięcych, aby uspokoić też swój układ nerwowy i pamiętać też o tym, że dziecko przebodźcowane w przedszkolu najlepiej byłoby, aby zaraz po przedszkolu miało taką szansę i przestrzeń, aby sobie odpocząć, żeby mogło sobie w ciszy, w spokoju, w własnej przestrzeni dojść do siebie i uspokoić układ nerwowy.